Projekt, który finansuje Narodowe Centrum Nauki, to jest projekt dotyczący epidemii, która dotyka w tej chwili naszej społeczności, mianowicie otyłości. My skoncentrowani jesteśmy jako Uniwersytet i Klinika Endokrynologii Dziecięcej na otyłości olbrzymiej. To jest rzeczywiście choroba otyłościowa, która dotyczy dzieci właściwie od urodzenia do 18 roku życia. Naszym zadaniem wraz z naszymi partnerami niemieckimi, a także z 4 ośrodkami w Polsce było pozyskanie danych od 500 osób w wieku dziecięcym i nastoletnim spełniających kryteria otyłości olbrzymiej i wykonania badań genetycznych, które mogłyby poprawić rokowania u tych chorych i ewentualnie wprowadzić jakieś nowe alternatywy dotyczące terapii. Nasza współpraca z partnerami w tym projekcie sięga nawet 10 lat. W tej chwili zakończyliśmy rekrutację chorych, których jest 110 z naszego regionu i to są chorzy, którzy rzeczywiście mają już bardzo wiele powikłań, o których wspomni pani doktor Ewa Kostrzeba, powikłań metabolicznych, powikłań ortopedycznych, a u których my jesteśmy w fazie rozpoznawania ich genomu i ewentualnie niesienia pomocy tym chorym. Nie bez znaczenia jest fakt, że są to dzieci, które wcześniej były rozpoznawane w średnim wieku 8 lat. Są to też dzieci, które rozpoczęły otyłość już w wieku lat 5 i również fakt, że oprócz badań genetycznych, diagnostycznych chcielibyśmy zaproponować im formy terapii i wsparcia.
W ramach udziału w projekcie badawczym nasi pacjenci mieli wykonane dokładne badania antropometryczne, biochemiczne, hormonalne oraz genetyczne. Badanie tej grupy pacjentów jest dzisiaj kluczowe, ponieważ otyłość olbrzymia u dzieci stała się jednym z najpoważniejszych problemów zdrowia publicznego. Szacuje się, że aktualnie prawie 340 milionów dzieci na całym świecie cierpi z powodu nadwagi oraz otyłości. Problem ten dotyczy aż 20% dzieci w Polsce i wśród nich znajdują się właśnie dzieci z otyłością olbrzymią, które mają największe ryzyko rozwoju poważnych powikłań, które u nich właśnie obserwowaliśmy w trakcie tego badania. Są to m.in. cukrzyca typu drugiego, nadciśnienie, liczne problemy psychospołeczne, czy tak jak już wspomniała pani profesor, problemy ortopedyczne. Z wstępnych wyników naszych badań wiemy już, że średni wiek rozpoznania otyłości olbrzymiej w Polsce to 5,5 lat. Niestety dzieci trafiają pod taką specjalistyczną opiekę z czteroletnim opóźnieniem, co wskazuje na konieczność usprawnienia tej wczesnej interwencji. Wiemy też, że jeżeli otyłość olbrzymia rozpocznie się w młodym wieku, wiąże się to z istotnie wyższym ryzykiem rozwoju powikłań metabolicznych, a choć BMI jest takim doskonałym wskaźnikiem przesiewowym do oceny stanu odżywienia, to niekoniecznie koreluje z większym ryzykiem rozwoju powikłań. Na przykład u 65% naszych pacjentów rozpoznaliśmy metaboliczną stłuszczeniową chorobę wątroby, A to ryzyko nie korelowało z większą wartością BMI. Mamy nadzieję, że dzięki wynikom naszych badań uda nam się poprawić jakość życia dzieci z otyłością. Wpłynie to na rozwój diagnostyki oraz leczenia naszych pacjentów i jednocześnie zwiększy społeczną świadomość na temat tego istotnego problemu medycznego.